Alfara, ciekawe od której strony.
No właśnie.
Wolałbym też od tej samej.
Właśnie od, od tej co byliśmy, tam jest tam dobra, jest tam ta kampa na schodach, co nie? Bo jakby od drugiej strony to gorzej jest się tam ustawić. Ach, kur.
Od której? Od tej, okej, dobra.
No to.
To przejmuj punkt.
Mhm.
Dobra, widzę, przejmują we dwóch. Swój. Przejmuję centralny.
Biegnę, biegnę.
<laughs> Kurde. <laughs> Ale się tu <laughs> z nim bawiłem. Dobra, dawaj centralny, dobra. Dobra. Leć na ich, leć na ich. Dobra, jeden zdjęty. Drugi mnie zdjął. Dobra, przejmuj swój, ja się zrespię i będziemy ich atakować od dwóch stron.
Dobra.
Albo pomóż ci? Nie, ja się zrespię i oni mogą się wycofać teraz. Bądź przygotowany na atak. No zabił mnie, no. Dobra, mamy dwa punkty. Jeden był na schodach. Dobra, dostał. Ostatni rzut dostał.
Jest na schodach, jest na schodach.
No, dobra, dawaj.
Po lewej na górze.
Ja szerokim łukiem, on... Dobra.
Dwóch tam jest, dwóch jest po lewej.
Okej, spoko, spoko. Poleciał granat. Dostał raz. Okej, nie wiedzą co zrobić. Dobra, mamy wszystkie.
Ten był u mnie.
Oj, za, rozwalił. Okej, spoko.
Widzę, widzę.
Mamy trzy punkty, jesteśmy do przodu.
Dobra. Zabić go?
Leć, no za, rozwal, rozwal go. Ja ci dobrze. Okej, mamy trzy punkty, super, bronimy się. Teraz jeden na schodach, drugi przy chacie. Gdzie chcesz?
Ja przy schodach mam.
Okej. Dobra, masz granaty?
Mam, mam.
Dobra, ja spróbuję, zachowaj sobie. Nie trafiłem. Dobra. Teraz się bronimy. Ja pilnuję mostu i środka, a ty tam prawej i... Jak ci powiem, to się wrócisz do mnie.
Ja tu... Dobra, ja tu mam taką... Ciężko to właśnie jest z kampą.
Dobra, ja ich u siebie nie widzę.
U mnie też na razie spokój.
Nie wiem, na co oni liczą. No, no są online, nawet są z ten, na mapie. Dobra, dostałem moździerz, gdzie leci? Dobra, leci na centralny, spoko. Musi być gdzieś, gdzie widzi centralny punkt. Jest, widziałem go na środku, pilnuj prawą sobie.
Widzę, widzę, widzę.
Jest, strzelał, no.
Jest, jest. Widzę, widzę, widzę na minimapie go.
Do ciebie też, o, dobra, raz dostałem, spoko. Próbuj, no jest tam, patrzy się na mnie, weź go, no, rozwalisz go tam, dobrze.
Jeden zdjęty.
Cofnij się na swoją pozycję. Granat, ty rzucałeś granat?
Tak, to ja rzuciłem, bo tam jeden był za rogiem jeszcze.
Aha, okej, spoko. Oni zamiast, no mają stratę punktów. O, mają stratę, powinni atakować. Nie atakujemy, bo nie mamy po co.
Mhm.
Mamy trzydzieści punktów przewagi. Jedzie do ciebie, idzie do ciebie, widziałem jednego.
Dobra.
Tam z lewej strony będzie szedł od środka na, do twojej strony.
Jeden zdjęty. Drugiego widzę na minimapie.
Widzę, no jest, dostał ode mnie raz, ma mało życia.
O, zabić go?
No weź, weź, wa walniesz go. Dobra. Zabity. Spoko, wracaj na pozycję. Masz H P? Masz ammo?
H P mi się przyda.
A masz amunicję? Dobra.
Też nie mam, dawaj.
Masz refill. I wracamy. Przeładuj, jak masz granatnik zużyty, przeładuj, bo jest teraz na to czas.
No, wszystko mam full.
Są u mnie, są u mnie na górze.
Obydwóch tam, dobra. Idę cię wesprzeć, od dołu walnę granatnika.
A, zdjął mnie granatem. Z domku.
Są, są w oknie.
Tak, w, dom, w oknie waliły do mnie.
Dobra, idzie, widzę, idzie do mnie. Zdjęty jeden, było dwóch?
Jeden na pewno był.
Jest jeden, zaszedł mi, idzie na nasz. Okej, dobra. Z- rozwalił mnie, jest na centralnym, na schodach, gdzie się schodzi w dół. Idzie na naszą flagę, okej, dobra, spoko. Dobra, pilnuj centralnego, ja pójdę im. Okej, spoko.
Dobra, dawaj.
O, nawet go trafiłem. Spoko.
Masz H P?
Spoko, oni się boją przejąć, oni się boją przejąć. Rzucają granaty. Poszedł granatnik.
Mogę moździerz im tam puścić.
Wal, wal, wal. Rozwalił mnie.
Poszedł moździerz. Zobaczymy.
Dobra.
Jeden zdjęty.
Okej. Obroniłeś sektor? Ob roz, od dwóch?
Dwóch.
Dwóch zabiłeś?
Tak, dwóch poszło chyba.
O, to elegancko.
Dobra, wracamy na pozycję.
No. Widziałem, leci moździerz.
Na dole, widzę, widzę. Jest tam na dole jeden.
Chyba w moją stronę celował. Dobra, jest przy mnie. Okej, byli na środku, nie wiem, może przeszli granat dwóch.
Jednego zdjąłem.
Rzucają granaty, okej, dobra. Tam widziałeś ich na środku obydwóch?
Nie, tylko jednego widziałem.
Oj, jest ten, y, na moją pozycję wszedł. Dobra, widziałem. Dawaj, widziałem sobie plecy, trzymaj.
Jest tam, jest tam, jest tam w bramie. Dwóch już jest.
Dobra, okej. Okay. Trzymaj, ja go zaraz tu rozwalę.
Poszedł tam moździerz.
Wow. Dobra, jeden zdjęty, zaraz drugi będzie miał plecy.
Chyba już ich... Nie, jest. Tutaj jest, po prawej. O,
Dobra, zabity.
elegancko.
No dobra, to mamy mecz do przodu.
To twój dym?
Tak, mój. Jest na środku. Elegancko.